W olsztyńskim ratuszu podsumowano trzy konkursy, które uwieńczyły Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu. Przypomnijmy, była to akcja, która miała zachęcić kierowców do ekologicznej jazdy, korzystania z komunikacji miejskiej i roweru. Olsztyńscy urzędnicy na przykład przyłączyli się chętnie do inicjatywy zwanej Sąsiedzka Podwózka.
Bardzo wiele osób dogaduje się, umawia się ze sobą, aby zapełnić do ostatniego miejsca te miejsca, którym dysponuje dane auto.
By zachęcić mieszkańców do częstszej jazdy autobusem i rowerem, organizatorzy Tygodnia Zrównoważonego Transportu w Olsztynie wymyślili konkurs pod tytułem Rowerem szybciej, autobusem wygodniej. Pierwsze miejsce zajęła Cecylia Bodzon.
Ja dojeżdżam autobusami zawsze i do pracy się nie spóźniam. Przyjeżdżają regularnie, rzadko zdarza się, żeby autobus nie przyjechał o czasie.
Poza zmianą sposobu podróżowania, która była głównym celem Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu, odbywały się także konkursy fotograficzne pod nazwą Odjazdowy Rowerzysta i Masz Ci Rower.
Zorganizowaliśmy ten konkurs po raz pierwszy i poziom był całkiem, całkiem naprawdę dobry. Wygrało zdjęcie, które wydało nam się takie inaczej podchodzące do tematu.
Odjazdowym rowerzystą został Kamil Ochman.
Zajmuję się rekonstrukcją historyczną. To pomysł wikinga na rowerze przyszedł mi po prostu od razu do głowy. I dziewczyna mnie namówiła, też uzyskałem, że tak poparcie i zdecydowałem się, pojechałem i udało się wygrać.
Finalistą konkursu Masz Ci Rower został Mariusz Błaszczak.
Wziąłem udział w konkursie, ponieważ zachęcił mnie do niego kolega, który również jeździ na rowerze i również interesuje się fotografią i myślę, że zrobiłem dla niego taką małą konkurencję. <laughs> No, zainteresowałem się, nagroda była ciekawa, spodziewałem się też, że jako że to był konkurs lokalny, że nie będzie aż tak dużej konkurencji. No i udało się.
Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu zakończył się 22 września. Jeżeli Olsztyn ma być miejscem czystym, bez ulicznych korków i smrodu spalin, ideę tę warto realizować nie raz w roku, ale na co dzień.